Dzień dobry. Ja nazywam się Małgorzata Piłacik. Dzisiaj na naszym kanale Only Sky is the Limit jestem sama. Dziś nie ma ze mną Oli. I dzisiaj naszym gościem będzie Krzysztof Józefiak. Chcielibyśmy się dowiedzieć, jak Krzysztof doszedł do tego, że zarabia na swoim hobby.
Tak.
Witam serdecznie.
Witam Cię serdecznie. Dziękuję za zaproszenie. No, nie mogę się doczekać. Masz pytań dla mnie, masz przygotowane.
Chciałabym się dowiedzieć, jak w ogóle zaczęła się Twoja droga tutaj w Anglii. Kiedy przyjechałeś?
Moja droga w Anglii zaczęła się w ten sposób, że jako małe dziecko ja po prostu nie chciałem mieszkać w Polsce. Tak brzydko mówiąc, męczyła mnie tamta mentalność i taki jeden sympatyczny człowiek, który był w moim życiu, znajomy moich rodziców, podpowiedział mi, że jest praca w Anglii. I to było krótko, zaraz jak weszliśmy, weszliśmy do Unii Europejskiej w dwa tysiące czwartym roku w, w maju. W sierpniu gdzieś tam się spotkaliśmy, on mówi, jedziesz do Anglii. On mówi, jak to? No jedziesz do Anglii. No, w sumie całe życie się uczyłem niemieckiego. Mówię, pojadę do Anglii. No i tak pojechałem i miałem co? Moja mama pożyczyła sto pięćdziesiąt funtów. Miałem dwadzieścia dwa lata, przyjechałem. Jest dwa tysiące czwarty wrzesień, czyli w tej chwili jak jest mamy październik, to było siedemnaście lat temu, miesiąc temu.
Który to był rok? Mhm.
Była rocznica kolejna i przyjechałem sto pięćdziesiąt pięć funtów, miałem w kieszeni, pożyczone od mamy. Troszeczkę znam yes, thank you, good, good afternoon, to wszystko to znam po angielsku. I wiedziałem, że moją pasją jest jeżdżenie samochodami. No, poszedłem do jednego miejsca pracy, gdzie było zorganizowane z Polski wyjazd i już po miesiącu pracowałem w innym miejscu. Stamtąd
Kim byłeś? Jakie stanowisko?
no, no prawie no, najlepsza kariera, zmywak. Starszy zmywakowy byłem, szklankowy. E, ładowałem do tego, tego maszyny, ona się myła i po miesiącu już byłem głównym podawaczem w par-, jak się mówi po polsku, w parku, w parku rozrywki do rzucania do tych tam, y, rzucasz piłeczką, dostajesz maskotkę. No to ja głównym, głównym operatorem tego byłem. Przepracowałem tam, bo to było września, to przepracowałem aż do Nowego Roku. W Nowym Roku zjechałem do Polski i już mówię, nie tracę czasu, robię uprawnienia na ciężarówki, bo jak mam jechać, tam potrzeba kierowców. Języka trochę podłapałem, nigdy się nie uczyłem angielskiego. I przyjechałem do Anglii i zaraz po, jak zacząłem w Somerset, w takim, w takim ośrodku, takim wakacyjny Butlins, pojechałem do kolegi do Nottingham i on wiedział, że tam taka firma autobusowa poszukuje kierowców na autobusy.
Mhm.
No i pojechałem tam, to było w czerwcu dwa tysiące piątego roku.
I wjechałem na bramę o godzinie piątej, z kolegą jechaliśmy, mówię, I'm Chris, I'm from Poland, I don't have a driving license for the bus, but I would like to work for you. I co się okazało, ja wiem, to jest tak, opowiadamy w przyszłości, to jest bardzo śmieszne, to był cały menadżer zatrudnienia tej firmy, bardzo, bardzo szanowa, szanująca się firma w Midlands. No i tak coś zaczęło. Zrobiłem uprawnienia, w międzyczasie zrobiłem uprawnienia w Polsce na C plus E, ale miałem ciągle dwadzieścia trzy lata, więc w tamtych czasach no nie przyjmowali kierowców, ludzi bez doświadczenia na prawo jazdy, na robotę na ciężarówce poniżej dwudziestego piątego roku życia, ale w firmie autobusowej, to jest ciekawa historia, co wyjdzie w przyszłości.
Mhm.
Za czwartym razem zdałem prawo jazdy na autobus w Anglii. Firma miała swojego egzaminatora w środku, w centrum, na, na swojej bazie, ale mm, trzy razy oblałem i czwarty raz miałem podchodzić i okazało się, że ten pan zachorował, ten egzaminator, więc oni mnie wsadzili w autobus, zawieźli mnie do Grimsby, tej morskiej miejscowości naprzeciwko Hull, ym, i tam zdałem od razu.
Mhm.
Ja mówię, wow, nie? Co pokazuje, że nastawienie może mieć. No i tak, tak to się zaczęło.
Czyli jeździłeś y, jako kierowca ciężarówek.
Nie, najpierw zacząłem jako kierowca autobusu, bo nikt nie chciał mnie przyjąć, bo miałem poniżej dwudziestu pięciu lat, więc musiałem mieć dwadzieścia pięć lat.
Mhm. Mhm.
Ale później w dwa tysiące siódmym roku na początku, jak już pracowałem w tej firmie, bar- bardzo mnie tam szanowali, bo ja zawsze z uśmiechem podchodziłem do tego. Um, ale ja wiedziałem, że chcę robić taki biznes, w którym klienci, klienci będą przychodzić do mnie samemu. Ja nie będę musiał się nigdzie reklamować. Wtedy jeszcze tego nie znałem pojęcia, marka osobista będzie załatwiała robotę.
Mhm.
Um, no i moją pasją było ciągle duże ciężarówki, ale jak już dorwałem tą pracę przez agencję w wieku dwudziestu czterech lat na ciężarówce, to jechałem na bardzo ruchliwej linii, pracowałem w Nottingham, bardzo ruchliwej linii autobusowej i jak wyjechałem na autostradę, tak włączyłem tempomat, o, w końcu jadę ciężarówką na autostradzie i tak po pięciu minut, minut, minutach nuda, brak akcji. Ja, ja, jak, jak ja dojadę? Się z tym zmęczony, to był środek dnia, ale nudziło mi się, bo w autobusie ciągle coś się działo.
Tak.
No i tak zaczęłam to się, ta historia, później po paru miesiącach się przeprowadziłem z powodów osobistych, chciałem spróbować w Londynie. No i skończyło tym, że najpierw popracowałem na chwilę na trasie P K S-u National Express, na trasie Stansted na Stratford. Ym, tam popracowałem parę trzy miesiące, ale już był dwudziesty piąty rok życia, więc pojechałem sobie do Felixstowe, gdzie jest główny dok kontenerowy w Anglii, największą on posługuje.
Mhm.
W tej chwili trzydzieści pięć procent ruchu w Anglii w ogóle kontenerowego. I tam mi z ulicy dali, jeszcze takim zapyta-, zapyta-, zapytali mnie się takie coś. Czy ty mówisz po angielsku?
A ja mówię, no rozmawiasz ze mną. A ja mówię, no i on mówi, no to dostaniesz lepszy kontrakt. A ja mówię, ale o co chodzi? I okazało się tam, mówi do mnie ten pan, który mi dał tą pracę, mówi, to i tam są Polacy pracują, nie? Ja mówię, oni mi dali kontrakt na taką firmę, co się nazywa M S C.
Mhm.
W rozwinięciu to jest Medi-, Mediterranean Shipping Company, bardzo duża li-, um, um, armator morski, um, robią statki wycieczkowe, ale też robią kontenery żółte z napisem M S C.
Mhm.
A oni na mnie takie coś, y, a ty mówisz po angielsku? Mówię, no, mieszkamy, jesteśmy w Anglii, to ja muszę się komunikować po angielsku. A to będziesz miał ten lepszy kontrakt, nie? Ja mówię, wow, nie? Ja mówię, okej, nie? I bardzo fajna praca była, bardzo dobre pieniądze. No i od tamtego czasu, w międzyczasie już miałem partnerkę, z którą się związałem, w tamtym czasie już. I tak wzięliśmy ślub i ona mówi, że ja nie chciała, żebyś jeździł ciężarówką. Ja mówię, to chyba jest czas, żebym zrobił uprawnienia na coś, tak, tak chodziło od zawsze, żeby być um, instruktorem nauki jazdy. Poszedłem do firmy, firma Red, duża krajowa firma. E, zapłaciłem tam, musiałem z góry zapłacić, ile było wtedy? Prawie cztery tysiące funtów za szkolenie. Poznałem bardzo fajnych szkoleniowców, ale niestety, jak to firma nastawiona na zysk, no nie dała mi całego szkolenia, więc y, zrobiłem całe szkolenie y, z, kim, z kimś innym, z indi-, in, independent, uh, other independent driving instructor, innym instruktorem takim y, niezależnym.
Mhm.
On mi pomógł, ja zdałem, y, bo na, gdzieś na, na instruktora to masz trzy egzaminy. Pierwszy jest teoria, drugi jest z jazdy, trzeci jest z nauczania. I w momencie jak zrobiłem, na ten czas wróciłem z powrotem do tej samej firmy autobusowej, przyjęli mnie z otwartymi rękoma. I wtedy jak tylko zdałem egzamin, dzisiaj o jedenastej wróciłem do firmy, mówię, słuchajcie, no, jeszcze zadzwoniłem do firmy leasingowej, która zajmuje się wynajmowaniem samochodów dla instruktorów, wyłącznie na całą Anglię.
Mhm.
Wziąłem, ustaliłem samochód, poszedłem do firmy, mówię, słuchajcie, macie, mam tydzień wypowiedzenia. Nie miałem klientów nic. Miałem wtedy ile, dwadzieścia osiem lat. Mówię, dobra, idziemy na całość, nie? No i tak się zaczęło i się okazało, że w sumie ym, zrobiłem się, tak powiem, polskim instruktorem w Anglii. Tylko problem był taki, jak zacząłem uczyć, ja nie umiałem po polsku uczyć. To ja byłem nauczony po...
Ale jeszcze była, był incydent z incydent. Była jeszcze praca w ubezpieczeniach, ponieważ
A, to było później, to było później, to było później. To był...
jak to się stało? Ponieważ z tego, co ja słyszałam, to ty rzuciłeś karierę i to bardzo dobrą karierę w ubezpieczeniach, aby być tym nauczycielem jazdy.
Ym, ta. Ym, to troszeczkę inaczej jest, bo to jest taka, jakby czasem życie, ja tak nazywam, tak to opisuję znajomym, których dotyka coś w życiu nieprzewidza- <clears throat> nieprzewidzianego, że Czasem się tak zdarzy w życiu, że ci po prostu obserwujesz, całe życie przechodzi obok ciebie. I tak się mi zdarzyło. No po prostu moje małżeństwo się rozpadło. A rozpadło się z powodu ubezpieczeń. Ja tego się nie wstydzę powiedzieć. To ubezpieczenie jest taka praca, która pokazuje twoją prawdziwą osobowość, bo masz, y, pracujesz z ludźmi, pracujesz z dużymi pieniędzmi i ja jak poszedłem do ubezpieczenia, to już byłem bardzo dobrze u, mm, doświadczonym instruktorem. I po prostu przyszła do mnie oferta koleg- y, od koleżanki, notabene ja z jej mężem razem jechałem autokarem do Anglii. On kolega, ten kolega jeszcze się będzie pojawiał wielokrotnie. No i po siedmiu latach mieszkania w Anglii ona do mnie przyjechała, słuchaj, taka firma ubezpieczeniowa, ty masz dużo kontaktów, chodź spróbuję sobie. Mówię, pff, nie ma problemu, mówię, jeśli będę miał lepsze pieniądze niż na nauce jazdy, bo nauka jazdy bardzo fajna, ale są duże, stałe koszta. No i poszedłem do ubezpieczenia i co się okazało po pewnym czasie, że po roku już zacząłem, szedłem już na szkolenie na menadżera. I jak ja to sprzedawałem, to ja nie wiedziałem, dlaczego ludzie wychodzą, są po tych spotkaniach zadowoleni. I się okazało, że ktoś mi pyta, jak ty zrobisz? A ja mówię, nie wiem, po prostu im daję to, co oni chcą. Tak? Um, I to spowodowało...
Naturalne predyspozycje. <laughs>
Tak, tak, tak. Dzisiaj, tak jak mówię, no dzisiaj gadamy z dużej, dalekiej przyszłości, więc
A twój rozwój osobisty też zaczął się wtedy, kiedy zacząłeś pracę w ubezpieczeniach, czy...
Zabez- tak, ubezpieczenia w firmach, w której pracowałem, są różne opinie na temat tej firmy w Anglii. Z szacunku do tej firmy nie będę u- u- używał nazwy.
Mhm.
Kto wie, to wie, jaka to jest firma, bo wielokrotnie spotykam z ludźmi, którzy mieli kontakt z tą firmą, wypowiadałem się na, tej, na ten temat tej firmy w jakiś sposób, a ja mówię, ale dlaczego narzekacie? Ta firma naprawdę daje ciekawy produkt, a jeśli wy coś źle kupiliście, czy złymi, złe, mieliście złe przesłanki, broniąc sobie to ubezpieczenie, to jest wasza wina, tak? Więc to jest tak, mówię, generalizując, ale ym, byłem tam menadżerem i w tej firmie bardzo inwestowali w rozwój mój.
Mm.
Ja zacząłem rozumieć pewne rzeczy, dlaczego ta moja naturalność skąd się brała. Ym, I to zaczęło mi troszeczkę przeszkadzać, a równocześnie to zaczęło ym, powodować ym, spięcia w moim związku. E, no i w momencie, kiedy firma się restrukturyzowała na e, ciekawszy produkt, e, lepsze warunki finansowe też dla nas, no nie ukrywajmy się, no to spowodowało e, rozpad mojego małżeństwa w bardzo brutalny sposób. I
To jest ten balans, który ludzie mają problem ze znalezieniem balansu.
tak, bo tego niestety, teraz odejdziemy od tego tematu, to jest to, co właśnie, do czego też dojdziemy później, że szkoła nas nie uczy tego. Szkoła nie uczy nas życia, szkoła nas uczy czekaj na swoją kolej, tak?
No nie. Mm.
A tak naprawdę życie nas uczy życia. No w pewnym momencie stanąłem przed wyborem, co mam zrobić? Samobójstwo czy bankrut?
Wybrałem opcję bankruta, mimo że było totalne upokorzenie przed samym sobą, co mam zrobić. No ale nie miałem wyjścia. Po prostu nie mogłem tego mojemu dziecku zrobić, że ja sobie dobiorę życie, że tak, ja nie wstydzę się o tym mówić otwarcie. I zrobiłem to i
Ale poznałeś ludzi, którzy pomogli ci stanąć na nogi.
tak, tak. Są... Ja wyznaję zasadę, że ludzie mówią, o, są ludzie niedobrzy. Nie, ludzie są z góry, z zasady, są życzliwi, tylko czasem dajemy się wykorzystać nieodpowiednim ludziom.
Mm.
Ze względu na to, że my na przykład sami czegoś nie wiemy. No i ci ludzie, którzy przy robieniu, um, przygotowaniu mnie do bankruta, bo to jest cały proces i tak dalej, i tak dalej, trzeba rozważyć plusy, minusy, co, co robić. To mi powiedzieli, czy masz coś, co możesz robić, gdzie masz, gdzie jakoś tak jakby... Ja też nie wiedziałem, w co ja idę. A ja mówię, no nauka jazdy, ale jeszcze, jeszcze mam uprawnienie na kierowcę ciężarówkę. Na, na kierowcę ciężarówki C plus E, a po naszemu mówiąc po angielsku, Class one. No i uciekłem tam, po prostu od wszystkiego uciekłem. Znowu mieszkanie w ciężarówce.
A ja chciałam przy okazji powiedzieć, jak to się w ogóle stało, że jesteśmy tutaj dzisiaj na tej kanapie. Ponieważ poznaliśmy się na konferencji, na której dowiedziałam się, że jesteś instruktorem.
Tak.
No i tak jakoś mi kliknęło. Mówię, bardzo interesującą osobą jesteś. I spytałam się ciebie, czy podjąłbyś się nauki testów? Ponieważ nie byłam w stanie znaleźć żadnego instruktora, który by pouczył się ze swoim kursantem testów. A tu muszę się przyznać, że <laughs> nie mam jeszcze prawa jazdy. I ty powiedziałeś, że spróbujemy. I widzieliśmy się, muszę powiedzieć, że bardzo fajnie tłumaczysz to wszystko.
Mhm.
I to jest też nowa możliwość dla ludzi takich jak ja, które po prostu boją się tej teorii, że jest ktoś, z kim można w internecie się pouczyć.
Mhm.
Z tego co wiem, będzie platforma, na której na Facebooku, na której będzie można właśnie, będziesz przybliżał tą teorię.
Tak.
Czy możesz coś więcej o tym powiedzieć?
Tak, ym, tak jak sam powiedziałaś, spotkaliśmy fizycznie, podeszłaś do mnie, zaczęliśmy rozmawiać. Ja ci mówię, jestem instruktorem. Um, i ty widziałem twoje o taki troszeczkę strach, przerażenia, że się da, ale ja nie mam prawa jazdy.
<laughs> Tak.
No a moje było pierwsze powiedzieć, jak mogę ci pomóc? Okej, bo ym, żyjemy w takich czasach, że ludzie wszystko oceniają z góry, że wszyscy mają prawo jazdy, wszystko jeżdżą, a tu nagle ząg, taki ząg, tak?
Mm.
Dla, no, dla takich prostych ludzi. Ja mówię, to jest normalne. No, każdy ma swoje lepsze i, i słabsze strony. I ja powiedziałem ci, z czym masz, dlaczego, co, co jest powodem, że nie masz prawa jazdy? Nie, że ty nie umiesz czegoś. Co cię odepchnęło od tego? Często jest wypadek, jakieś doświadczenie, albo po prostu zwyczajny strach, tak? No powiedziałeś, że masz trudności z teorią, ale to ci powiedziałem, dobrze, ja rozumiem, ale to jest język czy coś. No ja tego nie rozumiem. Dobra, to chodź, mówię, mieszka...
Wiesz, bo mi są takie osoby właśnie jak ja, które nie są w stanie skoncentrować się na czymś, co je nie interesuje. Mnie strasznie nie interesuje to.
Tak, no bo skoro
Tak, tak tego bardzo nie lubię, ale właśnie, wiesz, życie się tak układa, że teraz mam biznes partnera dwie godziny stąd. Ja, jak ja mam do niego jeździć? Muszę mieć to prawo jazdy.
P K S-em.
No, no właśnie.
E,
I po prostu mówię, kto potrzebuje kogoś, kto pouczy się ze mną, bo wtedy muszę być skoncentrowana. Jestem z tobą na lekcji i nawet sama to robię, ale jestem z tobą na lekcji. I ty słuchasz. Ty jesteś osobą, która słucha i wychodzi naprzeciw potrzebom.
słuchaj, sprawa jest taka, że wszyscy generalizujemy, tak? Ale każdy uważa, że to, co jest, teoria jest prosta. Jest prosta dla człowieka jednego, ale drugiego to jest zupełnie abstrakcja. Jeśli ty tyle lat funkcjonujesz bez prawa jazdy, ty w pewnym sensie, tak jak pyta, opowiadałeś wcześniej, że szukałeś instruktora, który by cię pouczył teorii, ale tutaj w tym kraju tak jest, że przeważnie my nie pomagamy, tak? Ale jeśli ja mam klienta, który czegoś nie rozumie i prosi mnie pomóc, to ja po prostu uwielbiam w sobie podejście niestandardowe. Także ja zawsze klientom moim zawsze tłumaczę, słuchaj, ty nie jesteś dla mnie, ja jestem dla ciebie, to moją pracą jest dopasować się do ciebie. Jeśli ty masz problem z teorią, to zróbmy tak, siądźmy sobie, ja ci dam teorię, to co normalnie używamy, przejrzymy, ty rób, ja po prostu cię będę obserwował. I sama zauważyłaś i powiedziałam, zobacz, ty wszystko wykonujesz poprawnie.
Hmm.
No tak, ale ja nie umiem się skupić. Ja to rozumiem, tak? Ale dlaczego się nie umiem skupić? Bo tego nie lubisz. A jak ja czegoś nie lubię, to ja też tego nie będę robił, bo tego nie lubię, tak? Wolę to oddelegować. Akurat
No ale widziałeś to, widziałeś, musiałeś wyjść na chwileczkę, odebrać telefon, wróciłeś, a ja już pra- w pracy swoje rzeczy robię.
tak, bo...
<laughs> Dlatego to jest takie trudne dla mnie.
No ale zobacz, zostawiłem cię z pytaniem, jak wychodziłem, to powiedziałem ci, yy, odpowiesz i tak dobrze, bo ja widziałem, że ty rozumiesz.
Mhm.
Bo chcę właśnie ludziom wytłumaczyć, że teoria, bardzo osobiście bardzo szanuję angielskie podejście do szkolenia, szczególnie jeszcze o, o naukę jazdy, czyli D V S A, Difficult Driver Vehicle Standard Agency, która jest odpowiedzialna za szkolenie, to jest cała procedura, więc ja nawet osobny zrobię filmik na temat o mitach egzaminu w Anglii.
Mhm.
To jest po prostu totalną bzdurą. Jak ludzie opowiadają mi takie bajki, że to, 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 to taśmy w kamerze, taśmy w kamerze tyle nie ma, żeby to na-, opowiedzieć wszystko. Um, ale ty mi powiedziałeś, co jest problem, ja siadłem z tobą, bo ja wiem, domyślam się z większości na doświadczenie, bo e, ja mam ludzi, którzy mają sześćdziesiąt lat, pra-, sześćdziesiąt lat i się uczą ze mną prawo jazdy. Gdzie?
Chwila, nie mam jeszcze tyle.
Nie, ja nie powiedziałem o tobie.
<laughs>
Ja mówię o klientkach, które ci pokazywałem, e, która do dzisiaj klientka ze mną utrzymuje kontakt, mówi Krzysztof, ona mi, ona mi, ja, moi kursanci wiedzą, że u mnie w samochodzie z tyłu za moim siedzeniem są chusteczki. I często jest jedziemy, jedziemy i ja mówię, dobra, zatrzymaj się na chwilę, daję chusteczki, a teraz płacz. A skąd wiesz? No bo to widzę po tobie, że to są emocje, tak? Em, I każdy ma z nas swoje lęki, wynikające z różnych doświadczeń. Dlatego ja po prostu chcę pokazać, tak jak tobie, mówię, słuchaj, nie przeszkadza twój wiek, ile ty masz lat, to jest nieistotne. Miałabyś dwadzieścia pięć lat, a mogę ci powiedzieć, masz te same problemy niż osoba, która ma pięćdziesiąt lat, pięćdziesiąt lat. To wynika z doświadczeń. Em, I tobie pomogłem, powiedziałem ci tylko tyle. Małymi krokami, nie rób wszystkiego naraz, powolutku, tak? Krok po kroku i wtedy o, pokonasz dużego stwora małymi kąsami. Jest fajny, fajny film, obejrzałem, który mi bardzo pomógł samemu, z samym sobą w wielu sytuacjach. Marsjanin. Matt Damon, ostatnia scena, po, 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 o cholera, powiedziałem koniec filmu. Wrócił na ziemię, opowiada młodym astronautom, mówi, masz duży problem, dużego problemu nie rozwiążesz, ale jak będziesz go robił po kawałeczkach, to on się nie stanie się zupełnie mniejszy. I to jest to, czym właśnie chcę ci...
Dlatego zbieramy teraz kobiety w internecie, które będą chciały, które będą chciały wspólnie uczyć się, przygotować się do testów, aby małymi krokami,
Tak. Zbieramy i po cichu ich partnerów. Tak, jak najbardziej. Czy chcą się nauczyć na testy, czy nawet mają prawo jazdy, a boją się jeździć, chciałyby się doszkolić, bo moje szkolenie oszczędzi im przede wszystkim punkty karne i koszta ubezpieczenia, a często życie.
tak.
Tak, to jest dokładnie tak. Także mówię.
Jak się uczyć to od człowieka z pasją.
Oj tak, tak. To tu, tu się z tobą zgodzę, tak. Tak, no za samochodem to ja gdziekolwiek, co siekolwiek odbywa, a czy mogę tam pojechać, więc jak do ciebie powiedziałeś, że spotkanie u ciebie w lutym, nie ma problemu, mówię, będę o tej, o tej. I byłem, byłem.
<laughs> Przerwę Ci w tym momencie, ponieważ chciałabym, abyśmy wrócili do tego tematu i powiedzieli ludziom, jak to wszystko się poukładało, co zrobiłeś, jak wygląda teraz Twoje życie w następnym odcinku, na który serdecznie zapraszam.
Tak. Mm.